Z Ewangelii Świętego Łukasza. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: Właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni! Czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Dziś faryzeusz dziwi się Panu Jezusowi, że nie obmył rąk przed posiłkiem. Oczywiście nie chodzi o zasady BHP, ale o rytualne obmycia, które u Żydów były zwyczajem, pewnym prawem, które miały symbolicznie pokazać, że człowiek się oczyszcza tak zewnętrznie. Jezus wybija im to z głowy i mówi, że przecież nie o to chodzi, że przecież trzeba zadbać o czystość swojego serca. I mówi do nich, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Cała ta dyskusja troszeczkę brzmi jak ta dyskusja, która u nas odbywa się w naszym społeczeństwie, w naszym kościele, a propos Komunii Świętej na dłoń. Są ludzie, którzy twierdzą, że jest to sposób niegodny, bo uważają, że człowiek na rękę nie może przyjmować komunii, że jest to sposób grzeszny, że jest to profanacja. Nawet powiesili plakaty, billboardy, rozsyłają to po internecie z takimi dłońmi, które trzymają hostię i są zakrwawione, symbolizujące, że człowiek jest winny krwi Chrystusa, jeżeli w ten sposób przyjmuje Komunię Świętą. Episkopat wypowiedział się na ten temat i przypomniał, że ta forma jest równie godna. Wprawdzie u nas w Polsce są inne tradycje, ale w wielu krajach na całym świecie ta forma jest już praktykowana od wielu, wielu lat i ta forma była obecna w Kościele też od wieków. My w Polsce nie jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Mało tego, jeszcze wprowadzenie jej i zalecanie jej w tak newralgicznej sytuacji jak koronawirus jest dla nas może bardzo trudne i czasami nie rozumiemy tego. Dlatego warto pogłębić tą wiedzę.
Po pierwsze, i dłoń człowieka, i jego język jest stworzony przez Pana Boga, więc nie można twierdzić, że jedna część ciała jest bardziej godna, a druga mniej godna albo w ogóle niegodna i grzeszna, bo i tak naprawdę i jedną, i drugą można sporo nagrzeszyć. I przestańmy bawić się w to, co zewnętrzne. To jest właśnie to, co dzisiaj Jezus mówi. Mówi, przestańcie dbać o zewnętrzne pozory czystości, bezgrzeczności, godności, ale zadbajcie o to, co jest w środku, o wasze serca. My mamy mieć czyste serce, bez grzechu. I to nas czyni godnymi przyjęcia Chrystusa. To, że On nas uświęci w spowiedzi, że odpuści nasze grzechy, to Bóg czyni nas godnymi. Przecież przed każdą komunią świętą, zaraz bezpośrednio przed nią, mówimy: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona nie ciało, ale dusza moja. O tym Chrystus mówi, pamiętajcie o wnętrzu. To Bóg nas uczynił godnymi przyjmowania Go, przez to, że nas uświęcił na Chrzcie Świętym, przez to, że w spowiedzi odpuszcza nam grzechy i czyści nasze serca. I to nie ma znaczenia, czy przyjmiesz na dłoń, czy do ust, bo tak naprawdę możesz pięknie, cudownie na kolanach i do ust przyjmować komunię, albo pięknie na dłoń przyjmować komunię, a i tak mieć w sercu zawieść albo nawet nienawiść do tych, którzy przyjmują inaczej. I kto tu jest obłudnikiem wtedy? Musimy się tego wystrzegać. Jezus o tym przypomina, nie zewnętrzne formy, ale w środku. Nie bądźmy faryzeuszami, nie cofajmy się, nie bądźmy niewolnikami prawa. Jezus nas z tego wszystkiego wyzwolił. Dbajmy o to, pamiętajmy. Po drugie, dlaczego księża biskupi zalecają, oczywiście nie nakazują, ale zalecają formę przyjmowania Komunii Świętej na dłoń w czasie pandemii? Bo wychodzą z założenia, że jeżeli wirus przenosi się przez oddychanie, to trzeba zmniejszyć ryzyko, że ktoś na kogoś będzie chuchał. Przy Komunii Świętej do ust, kiedy podchodzimy, to często ludzie, otwierając buzię i mówiąc amen, chuchają mi na dłonie jako księdzu. Czuję ten oddech, czuję wasze ciepło na moich dłoniach. Dlatego księża biskupi mówią, żeby jednak nie do ust, ale wyciągnąć dłonie przed sobą i ksiądz kładzie Komunię Świętą na nasze dłonie. Oczywiście my mamy maski, więc przyjmujemy, odchodząc na bok, przyjmujemy Pana Jezusa tak, aby jak najmniej dmuchać na siebie nawzajem, żeby zmniejszać ryzyko. Oczywiście pojawią się tutaj głosy, że przecież jak ktoś wszedł do kościoła i wymacał wszystkie ławki, to jego ręce są tak samo brudne, jakby chuchał i tak dalej.
Oczywiście, dlatego księża biskupi zobowiązali księży proboszczów, aby w kościołach były płyny dezynfekujące, aby można było zdezynfekować sobie dłonie, przystępując do Komunii Świętej. W naszej parafii jest to rozwiązane w ten sposób, że zawsze w kolejce do Komunii Świętej staje ministrant albo kościelny i psika ludziom bezpośrednio przed Komunią Świętą na dłonie. Kapłan oczywiście przed rozdawaniem Komunii Świętej również dezynfekuje dłonie. I to wydaje się najbardziej logiczne. I w ten sposób jest rozdzielana Komunia Święta, żeby zmniejszyć zagrożenie. Oczywiście, jeżeli jest ktoś, kto chce do ust, przystępuje na samym końcu, po tych wszystkich, którzy przyjmują na dłoń. I wtedy niejako na swoją odpowiedzialność bierze ryzyko zarażenia siebie albo innych. Ale to już są ci, którzy się z tym liczą, bo ksiądz po takiej komunii i tak dezynfekuje swoje dłonie. I po trzecie, forma, w jakiej przyjmujemy Komunię Świętą, nie jest prawdą naszej wiary, nie jest treścią naszej wiary. Nie mówimy w wyznaniu wiary, wierzę w jednego Boga i Komunię Świętą przyjmowaną do ust. Nie. To jest kwestia naszej dyscypliny w Kościele, a to znaczy, że Kościół może ją zmieniać i przez wiele lat i wieków zmieniał i ta dyscyplina różnie wyglądała. Dlatego teraz z racji dyscypliny chcemy ją zmienić i zmienia ją Kościół, czyli biskupi, którzy są hierarchią w Kościele. Nie zmieniamy tego przez demokratyczne wybory, że teraz to głosujemy, kto jest za, a kto przeciw. Wielu ludzi właśnie, którzy próbują różne akcje rozkręcać, jeśli chodzi o komunię na rękę, że są grzeszne, są to ludzie, którzy nie mają kompetencji do tego. Mają swoje jakieś przeświadczenie, naczytali się wielu pobożnych książek, ale nie wiedzą, jak je zinterpretować w całości. Za Kościół odpowiedzialni jest papież i biskupi. I to na nich spoczyna odpowiedzialność i to ich Pan Bóg będzie rozliczał. A my powinniśmy być posłuszni wierze. Powinniśmy zaufać naszym biskupom, jeżeli tak, a nie inaczej mówią. Nas Pan Bóg będzie pytał o posłuszeństwo, a ich o odpowiedzialność. I nasze posłuszeństwo oczywiście nie oznacza tutaj milczącego posłuszeństwa. Jeżeli czegoś nie rozumiemy, to mamy prawo pytać, mamy prawo wymagać, żeby nam wyjaśniono. I księża biskupi to robią. Dlatego był ten komunikat Komisji Dyscypliny Sakramentów, który tłumaczył. I warto na tym opierać swoją wiarę, a nie na przesłankach z internetu, gdzie ktoś jeden z drugim wycina z kontekstu pewne rzeczy i wkleja tak, żeby pasowały do jego tezy. Pamiętajmy, słuchajmy się tych, którzy są odpowiedzialni za Kościół, a takimi uczynił Pan Bóg papieża i biskupów, nie kaznodziejów z internetu.